Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Agar.io. Naszym dzisiejszym celem na odcinek jest wbicie piątego miejsca lub też dziesiątego. Ale bardziej bym się starał wbić piąte. Chociaż to też nie będzie aż takie proste. Musimy uciec przed tą czekoladą. Jak dziwnie by to nie brzmiało. O, o. Tam jest please no, więc trzeba na niego uważać. Dobra. Jak na razie na minutę i 10 sekund grania, no to nie jest źle. Mogło być gorzej. Dobra. Trzeba dużo farmić na takich miejscach, gdzie jest bardzo dużo tej masy tutaj. Jeśli poniżej 5 minut wbijemy 10. miejsce, to zostajemy przy 10. Ale jak wbijemy mniej niż 5 minut, miejsce 10, to próbujemy dobić do piątki, no bo ja nie mam aż tak dużo pamięci wolnej na komputerze i będę musiał trochę poszperać w plikach, żeby jakieś stare pliki pousuwać i żebym mógł nagrywać dłuższe filmy, ale na razie przez kilka dni będę... Kurde, nie zdążyłem kliknąć spacji. Ajajaj. Byliśmy na 29 miejscu. Dobra, nie było źle. Dobra, gramy jeszcze raz. I chyba raczej nam się nie uda, jeśli nie spotkamy jakiegoś bambiczka, który po prostu wbije się na tego kolca, takiego co małe pyrtki, takie jak ja na początku teraz. O, właśnie o tym mówię. Mogą się schować, a ci duzi się rozwalą na tym. Jak spotkamy takiego bambiczka, który w to wleci, no to po prostu będziemy mieli darmową masę. I po prostu wbijemy bardzo szybko minimum ten 15 miejsce na przykład.
Dobra, to teraz zjadamy obok tego giganta. Najlepszą taktyką, szczerze, to jest, jak się jest oczywiście jeszcze małym, trzeba zebrać trochę masy, bardzo malutko masy. O nie. I trzeba latać koło tych gigantów. Chyba że jest ten. Chyba że jest, o, takie pole z bardzo, ale to bardzo dużą ilością tych. Oj, z bardzo dużą ilością tych malutkich kuleczek. No nie, no co jest? Odczep się. Bezimienny koleżko. Dobra, raczej dzisiaj nie dobijemy tego challenge'u. Ale chociaż może 30 miejsce nam się uda wbić, no bo są 4 minuty 20, 30 sekund w tej minucie, w tej chwili. No to w 30 sekund raczej nie dobijemy. Dobrze. Może nam się go chociaż uda zjeść. Nie, nie uda się. No dobra, to tym akcentem kończymy ten odcineczek. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, obserwowania mnie na TikToku. Nazywam się tak samo jak na YouTubie. Profilowe takie samo. Zachęcam Was do obserwowania. Taka informacja jeszcze. Większość ops, które dostanę, czyli obserwacji, jakby ktoś nie wiedział, powinienem oddać, bo tak jest bardziej korzystnie dla mnie i dla Was, czyli dla widzów. Dobrze, widzimy się w kolejnym odcineczku i nara!